Tak, Jureczku.
No coś sobie tu jeszcze, wiesz, nagrywam.
No, jakby czuł się, wiesz, jakby tutaj bez ciśnienia w ogóle.
No jasne.
Czuł się jak u siebie, można powiedzieć.
Okej, więc jesteśmy dzisiaj w showroomie Cool Sportu. Oglądamy sobie buciki na wiosnę 2014. Przygotowane wszystkie kolekcje od Etniesa, Ameryki i Supry. Gdzieś tam później na stronie powinny pojawić się odpowiednie newsy, zdjęcia i tak dalej. No i co, obejrzymy sobie może tak na szybko, co my tu mamy. Buciki dla dzieciaków, jakaś tam kolekcja oldschoolowe, kolorowe. No i co, dalej są też oldschoole, faderki stare, dobre. I co tu jeszcze mamy? Ciuszki, Hawaje. W ogóle fajnie to jest ogarnięte, dużo jakichś plakatów. Nowy model Tyler Bledsoe. W ciężkim szoku podeszwa. Musicie mi uwierzyć na słowo, jest mega lekki. Zobaczymy, może będzie przyjemność w nim pośmigać kiedyś. Co Etnies Marana. Sample.